Lego Ninjago, sezon trzeci, odcinek piąty. Prawdziwy ninja nigdy się nie poddaje. Zostań na tym tronie, Harumi. Dobrze. Hmm. O nie! Ktoś zabrał? Y, To jest połówka od... O nie, ktoś porwał kamerę. To, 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 to znaczy płytę, gdzie kamera jest. I co teraz będzie, Garmadonie? Ja wiem, kto to był. Dun, dun, dam, dam, dam. I wiem, że tego na pewno nie przeżyję. <laughs> Hmm. Coś czuję, że Garmadon wie o tym, czemu porwaliśmy kamerę. W takim razie zabił pana E. Jeden wróg mniej. Ale nadal mogą porwać mojego misia. N-Pop Girl. Przecież ja, nawet jak cię porwam, to przecież to, to dostaniesz nowego albo sobie kupisz. To był ostatni. Mogę, mogę go przechować w twoim domu? No tak. Dobra, a teraz uwaga. Studio. Gdzie ono może być? Chyba w tym budynku. Kuba, mogę wam pomóc? Oczywiście. Cześć, to ja Lloyd. A dzisiaj chcę wam powiedzieć o tym, że prawdziwy ninja nigdy się nie poddaje. Nie poddajemy się, jeżeli ktoś coś zginie. Tak jak Zane, Kai, Jay, Cole i, ma i małe Wu. D -d Dalej działamy i pokonamy Garmadona. Pamiętajcie, nigdy się, ninja się, nikt się nigdy nie poddają, ninja się nigdy nie poddają, ninja... Że co? Garmadon. To, to, to nawet leci na każdym kanale. Przerwali moją ulubioną bajkę. Moją też. Hmm. A może by tak ich zaatakować? Zniszczymy studio, wtedy wszystko wróci do normy. No dobra. I w końcu mogę obejrzeć całą swoją, swoją ulubioną bajkę. No, ja też. Zaczynamy! Dobra, gdzie jest moja broń, Lloyd? No, ja ją sobie pożyczyłem i została zniszczona. A moja? No, twoja wpadła do wody. A moja? No, my ją wrzuciliśmy niechcący do wody, ale nie. Mam, mam sporo w mojej bazie. Ale teraz tam nie idziemy, bo tam teraz jest Lil Nelson.
Dobra. Ty masz broń, nie? Mhm. Czyli Samurai X ma broń, ja też mam broń. A N-Pop Girl, no moją broń był miś, ale musiałam go schować. A tak! Ej, co tu się dzieje? Aaa! Ninja, przecież przyszliśmy tylko zniszczyć telewizory. Koniec.